Czy wiesz, że sposób, w jaki mówisz, może sprawić, że ludzie będą cię uwielbiać lub unikać? To nie wygląd, nie status społeczny, nie pieniądze. To twoje słowa. Są osoby, które mają w sobie coś, co sprawia, że ludzie chcą być blisko nich. Kiedy mówią, wszyscy ich słuchają. A co najciekawsze? To nie jest przypadek. To efekt konkretnych technik, które każdy może zastosować. Jeśli chcesz, żeby ludzie cię lubili, chcieli z tobą rozmawiać, spędzać czas i ufać ci, musisz nauczyć się mówić w sposób, który ich przyciąga. Dziś poznasz sekrety, które stosują najlepsi komunikatorzy na świecie. I co najważniejsze, będziesz mógł wdrożyć je od razu. Ale najpierw jedno pytanie. Czy kiedykolwiek czułeś, że ludzie cię ignorują? Że rozmawiają z tobą, ale bez większego zaangażowania? A może zdarzyło ci się mówić coś ważnego, a mimo to inni nie reagowali tak, jak się spodziewałeś? Jeśli tak, to dlatego, że nieświadomie popełniasz błędy, które sprawiają, że ludzie przestają cię słuchać. Pierwszy i największy błąd? Mówienie o sobie przez cały czas. Tak, to prawda. Ludzie, którzy są lubiani, robią jedną prostą rzecz. Słuchają. Większość ludzi uwielbia mówić o sobie. Jeśli więc nauczysz się zadawać pytania i naprawdę słuchać odpowiedzi, ludzie zaczną cię lubić. Bo wiesz, co jest największą potrzebą każdego człowieka? Bycie zrozumianym. Chcesz prosty trik? Zamiast mówić o sobie, odwróć rozmowę i powiedz: to ciekawe. Powiedz mi więcej. To jedno zdanie może całkowicie odmienić sposób, w jaki ludzie cię postrzegają, bo nagle stajesz się kimś, kto naprawdę się interesuje. A ludzie lubią tych, którzy ich rozumieją. Ale to dopiero początek. Bo samo słuchanie to za mało. Musisz jeszcze wiedzieć, jak mówić, by przyciągać ludzi. Największy sekret? Mów tak, żeby inni czuli się dobrze w twoim towarzystwie. Zastanów się. Czy lubisz spędzać czas z ludźmi, którzy narzekają, krytykują i obniżają twój nastrój? Nie. A czy lubisz osoby, które sprawiają, że czujesz się dobrze? Oczywiście. Ludzie zawsze chcą być tam, gdzie czują się lepiej. Więc jeśli chcesz być lubiany, musisz być osobą, która podnosi innych na duchu, a nie ciągnie ich w dół. Zamiast mówić, to się nie uda. Powiedz, a może spróbujemy inaczej. Zamiast mówić, to bez sensu. Powiedz, A co by było, gdybyśmy spojrzeli na to z innej strony? Zamiast krytykować, zadawaj pytania. Zamiast szukać problemów, szukaj rozwiązań. To drobne zmiany, ale sprawiają, że ludzie chcą być blisko ciebie. Ale teraz przejdźmy do najciekawszej części. Jak sprawić, by ludzie poczuli się z tobą dobrze już od pierwszego zdania? Odpowiedź jest prosta. Używaj imion. Nic nie działa tak dobrze, jak wypowiedzenie czyjegoś imienia w rozmowie. Gdy mówisz do kogoś po imieniu, ta osoba natychmiast czuje się bardziej ważna. To działa na poziomie podświadomym. Chcesz, żeby ktoś cię lubił? Zamiast powiedzieć dzięki za pomoc, powiedz dzięki, Michał, za pomoc. Zamiast miło cię poznać, powiedz miło cię poznać, Aniu. Prosta rzecz, a działa cuda. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jedna technika, która sprawia, że ludzie czują się dobrze w twoim towarzystwie. To odzwierciedlanie ich energii i emocji. Ludzie lubią tych, którzy są do nich podobni. Jeśli ktoś mówi energicznie, odpowiedz z energią. Jeśli ktoś jest spokojny, nie narzucaj mu swojego tempa. To sprawia, że rozmówca czuje się komfortowo. I nawet nie zauważy, że zaczyna cię bardziej lubić. Ale to jeszcze nie wszystko. Jest jedno słowo, które sprawia, że ludzie natychmiast czują się dobrze. I to słowo to rozumiem. Spróbuj tego w rozmowie. Kiedy ktoś mówi o swoim problemie, nie dawaj od razu rad. Najpierw powiedz: rozumiem cię. To jedno zdanie sprawia, że rozmówca czuje się zrozumiany, zaakceptowany i ważny. A ludzie kochają tych, którzy ich rozumieją. Teraz już wiesz, jak mówić, by ludzie cię lubili. Ale co jeśli chcesz, żeby cię uwielbiali? To wymaga jeszcze jednej rzeczy. I właśnie o niej powiem ci za chwilę. Jak mówić tak, by ludzie cię uwielbiali? Ludzie zapominają, co mówiłeś. Ale nigdy nie zapominają, jak się przy tobie czuli. Jeśli sprawisz, że będą czuli się dobrze w twoim towarzystwie, będą chcieli spędzać z tobą czas. A jeśli sprawisz, że będą czuć się wyjątkowi, będą cię uwielbiać. Jak to zrobić? Sekret tkwi w mikrokomplementach. Większość ludzi myśli, że komplementy muszą być wielkie i spektakularne, ale prawda jest taka, że najlepiej działają te małe, subtelne, ale szczere. Zamiast mówić: jesteś świetny w tym, co robisz, powiedz: lubię, jak podchodzisz do tego tematu. Widać, że masz świetne podejście. Zamiast mówić: masz piękne oczy, powiedz: Podoba mi się, jak twoje oczy błyszczą, gdy o tym mówisz. Mikrokomplementy działają, bo nie brzmią jak puste pochwały. Są konkretne. Są szczere. I sprawiają, że ludzie czują się wyjątkowi. Ale uwaga. Jest jeden warunek. Nigdy nie przesadzaj. Jeśli komplement brzmi jak fałszywa pochwała, traci swoją moc. Mów mniej, ale szczerzej. To działa lepiej niż cokolwiek innego. Ale to jeszcze nie koniec. Jeśli chcesz, żeby ludzie cię uwielbiali, musisz nauczyć się jednego – tworzenia wspólnych historii. Bo wiesz, co łączy ludzi najmocniej? Wspólne przeżycia. Pomyśl o swoich najlepszych przyjaciołach. Co sprawia, że ich lubisz? Nie tylko rozmowy, ale rzeczy, które razem przeżyliście. Śmiech. Wspólne sytuacje. Niezapomniane chwile. A teraz najlepsza część. Możesz to budować świadomie. Wystarczy, że podczas rozmowy dodasz jedno zdanie. Musimy to kiedyś zrobić razem. To byłoby świetne, gdybyśmy spróbowali. Wyobraź sobie, jakby to wyglądało, gdybyśmy... To proste, ale sprawia, że ludzie automatycznie czują się z tobą bardziej związani, bo nagle nie jesteś tylko rozmówcą. Stajesz się kimś, z kim można tworzyć wspólne historie. Ale to jeszcze nie koniec. Bo jeśli chcesz, by ludzie naprawdę cię pokochali, musisz opanować najpotężniejszą technikę komunikacji. I teraz właśnie ją poznasz. Najważniejsza zasada ludzi, którzy są uwielbiani. Ludzie nie pamiętają dokładnie tego, co mówiłeś, ale pamiętają emocje, jakie im towarzyszyły. A to oznacza jedno. Musisz nauczyć się zarządzać energią rozmowy. Co to znaczy? Jeśli rozmowa jest nudna, ludzie czują się znudzeni. Jeśli rozmowa jest chaotyczna, ludzie czują się nieswojo. Ale jeśli rozmowa jest pełna pozytywnej energii, ludzie chcą więcej. Oto najprostszy trik, który działa zawsze. Gdy widzisz, że rozmowa traci energię, zmień ton głosu i zadawaj ciekawe pytania. A co było w tym najlepsze? Jaka była twoja pierwsza myśl? Co byś zrobił inaczej, gdybyś mógł? To działa, bo nagle rozmowa nabiera nowego tempa. Ale teraz poznasz coś jeszcze mocniejszego. Ostatni sekret ludzi, których wszyscy kochają.
Najbardziej lubiani ludzie mają jedną wspólną cechę. Zawsze kończą rozmowę w najlepszym momencie. Jeśli zostawisz ludzi z pozytywnym wrażeniem, zawsze będą chcieli więcej. A to oznacza jedno. Nigdy nie przedłużaj rozmowy, gdy widzisz, że traci energię. Zamiast tego zakończ ją w najlepszym momencie. Dobrze mi się z tobą rozmawia. Musimy to powtórzyć. To było świetne. Kontynuujemy następnym razem. Dzięki za tę rozmowę, sprawiła mi mega frajdę. To działa, bo zostawiasz po sobie pozytywne wspomnienie. A ludzie zawsze chcą wracać do tych, którzy sprawili, że czuli się dobrze. Podsumowanie. Jak sprawić, by ludzie cię pokochali? Słuchaj więcej niż mówisz. Ludzie lubią tych, którzy naprawdę ich rozumieją. Zadawaj pytania, które angażują. Zamiast mówić o sobie, pozwól mówić innym. Odzwierciedlaj energię rozmówcy. Dopasuj ton, tempo i sposób mówienia. Używaj imion. To proste, ale sprawia, że ludzie czują się wyjątkowo. Dawaj mikrokomplementy. Nie mów ogólników, skup się na szczegółach. Twórz wspólne historie. Buduj więzi poprzez planowanie przyszłych wydarzeń. Zarządzaj energią rozmowy. Nie pozwól, by rozmowa stała się monotonna. Kończ rozmowę w najlepszym momencie. Zostaw ludzi z pozytywnym wrażeniem. Teraz masz wybór. Możesz mówić tak jak wszyscy i być zapominanym, albo możesz mówić w sposób, który sprawi, że ludzie zawsze będą chcieli więcej. To nie magia. To strategia. To dopiero początek. Zasubskrybuj, daj like i obejrzyj następny film. Tam czeka jeszcze większa dawka wiedzy.